Siema, z tej strony Dixer. Pierwszy odcinek z głosem. Dzisiaj gramy mega dziwną grę. Zaraz to zobaczycie. Mogę się trochę zacinać, bo to jednak mój pierwszy film z głosem. I zobaczcie, o co chodzi w tej grze. Patrzcie, mamy taki labirynt jakby. I w tym labiryncie są takie dziwne głowy i musimy przed nimi uciekać. I dostać się do takiego teleportu, który nas do kolejnego stage'a przeniesie. Coś włączyłem. Dobra. Sorka. Czemu tu nie ma przejścia? Co ja zrobiłem? Czekajcie. O, dobra. Jest, chyba się odnalazłem. Siema, ziomuś. Gdzie jest? Ty, co jest? Zgubiłem przejście. Dobra, idziemy na speedzie. Idziemy na speedzie. No co jest? Aha, jeszcze zginę. Super. Jeszcze jumpscare wyskoczy. Super. Wow. To przejść. Jak to kurde przejść? Ty, bo serio już się <laughs> pogubiłem. Nie ma tu gdzie przejść. Co jest? Nie no, no tu nic nie ma. Nie ma jak przejść. A stąd przyszedłem, dobra. Idziemy tutaj. O, jest, odnalazłem przejście, dobra. Jest, w końcu. Strzałka? Okej, mamy checkpointa, super. Okej, udało się, nice. Nice. Dobra, no to wchodzimy. No to przy okazji mnie wywaliło, więc było cięcie. Lecimy z drugim stage'em. Włączę sobie shift locka. Dobra, lecimy. Let's go. Dobra. Są tu. Aha. Aha, no to super, że się zawróciłem. Zrobiłem kółko.
Gdzie to jest? Co ja za dźwięki w ogóle wydałem? Dobra, lecimy dalej. <laughs> Ja. Są głowy. Nie, nie, nie. Ojeju. No trochę się robi ciężko. Nie, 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 nie. Nie. No to po mnie. Dobra, teraz to wygramy, teraz to wygramy. Trzeba pamiętać, żeby dojść tak i tak. Dobra, w końcu. Okej, mamy checkpoint. Nice. Super, nie, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. O! Jest, mamy. Stage trzeci. Dobra. Okej. Co my tu mamy? Jakaś pustynia, dobra. Dobra, dobra. No i mnie prawie złapali. Nie chcę ci głowa przeszkadzać w tym, co robisz, więc ja może sobie pójdę. No, ta głowa serio była dziwna. Lecimy dalej. Dobra, teraz się przestraszyłam trochę. Którędy to? Tędy, tędy, dobra. Let's go. Ściany. Myślę, że to nie powinno być jakieś trudne. O. Okej, to ja im może jednak rzeczywiście nie będę przeszkadzać, bo głowy są dziwne jakieś. O, checkpoint, nice. Lecimy dalej. Tam była głowa, tu też jest głowa. Uważać, łysa głowa. Ale walnąłem w spację. No trudno się robi. Coraz trudniej jest. Ale przeszliśmy stage czwarty.
Zobaczmy, co jest w stage'u czwartym. Dobra, już widzę, co jest w stage'u czwartym. No coś tak nie za fajnego. Hop. I hop. I hop. Nice. Okay, jesteśmy. Dobra, co to jest? Co tu jest? Ja wiem, co to jest. Są głowy. Jak się... Można się było tego spodziewać. No, no nie, no co to... Za labirynt. Głupi labirynt. No, co? Co? Oszukano mnie. Najgorzej. O, checkpoint. Nie. Ja może sobie ucieknę stąd. Ojejku, co tu się dzieje? Ile to jest tych głów? To jest przesada już. O, i stage piąty. Ja robię na chwilę cięcia. Naura. Dobra, już jest koniec cięcia. Jestem przy okazji na piątym stage'u, tak? A przecież tu nic prawie nie widać. Czekajcie. O, dobra. O, coś widać. Chociaż trochę. Tu nic nie ma. Hop, hop. Ma głowę. Dobrze, że im można po głowach skakać. W sensie po czubkach głowy. Lecimy dalej. Hop, hop. Się teraz skupiam trochę. Żeby nie przegrać, żeby przypału nie było. Tylko no na tym stage'u prawie nic nie widać, to jest tak słabo. O, dobra. O, coin. Ten coin był zły, dobra, idziemy stąd. Okej, spada. Spada to. To idziemy po... Ojeju, ojeju. Dobra. Mamy kolejny stage. Nice. Latarka? Po co mi latarka? Oj, trochę tu ciemno. Oj, trochę tu ciemno. No to latareczka się przyda.
Strasznie duże są te labirynty. Bardzo trudno się tutaj znajduje przejście. Idziemy za typem, bo on chyba dobrze zna te przejścia. Mamy tu jakąś rzecz. Jeżeli chcecie, żebym taką grę zrobił w Roblox Studio, taką podobną, to piszcie, to nagram. O, level 7. Przechodzimy. Na speedrunie. Co jest? Ty, platformówka. Dobra, super. To jak w Mario, skacze się po głowach przeciwników. Tylko że tu się skacze po głowie głów. Jeju, jeju. O, checkpointik. Łatwo. Dobra. Okej. Okay. Ui, ui, ui. Dobra, kolejny checkpointik, skaczniemy. Jeju, to było trochę cięższe. Hop. No nie, no oni sobie żartują. Dobra. Jednak to jest... Dobra, nie, jednak nie jest to proste. No nie... Co ja mam teraz zrobić? Bo jakby... Aha, dobra. Już kolejny stage. To ósmy stage. Dobra, mamy zimę. Powinienem chyba na nich uważać. Let's go. Nie, nie, no nie. Dobra. No i czekamy. I czekamy. Czekamy, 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 czekamy. O, dobra. U nie. Dobra. No, kolejny checkpointik widzę. Aha, super, dobra. Ja będę kończyć ten odcinek. Nara.